Witam Państwa serdecznie. To jest kolejny raport z wojny, a w zasadzie dzisiaj to będzie raport z wojen, bo pomówimy o kilku frontach. Natomiast oczywiście zaczynamy od Ukrainy, bo tutaj dzieje się w zasadzie najwięcej i wiadomość z ostatniej chwili, mianowicie zestrzelenie samolotu transportowego Ił-76. Zaraz pomówimy o tej sprawie, więc przenosimy się do miejsca, gdzie to się wydarzyło, czyli rosyjskie miasto Biełgorod, bardzo blisko ukraińsko-rosyjskiej granicy. Rosjanie stwierdzili, i tutaj zacytuję komunikat, oczywiście też odniosę się do tego, że dziwnym trafem ten komunikat bardzo szybko pojawił się, kilkadziesiąt minut już po zestrzeleniu samolotu pojawił się ten komunikat, gdzie Rosjanie stwierdzili, że Ukraińcy zabili własnych jeńców. Ten komunikat brzmi tak. 24 stycznia około godziny 11 czasu moskiewskiego podczas rozkładowego lotu w obwodzie Biełgorodu rozbił się samolot Ił-76. Na pokładzie znajdowało się 65 wziętych do niewoli żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy przewiezionych do obwodu biełgorodzkiego w celu wymiany. Portal Ukraińska Prawda oczywiście tą informację zdementował, powołując się na źródła w wojsku, przekonuje, że Siły Zbrojne Ukrainy ostrzelały rosyjski samolot, ponieważ ten transportował rakiety dla systemu ochrony powietrznej S-300. Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. kartamundurowa.pl. I teraz to jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ jeżeli mielibyśmy przeanalizować to, co podał Kreml, to, co podała Rosja, to widzimy, że w pewnym sensie ta konstrukcja propagandowa się sypie. Dlatego, że lista tych rzekomych jeńców, którzy mieli zginąć, która pojawiła się w internecie, zawiera nazwiska rzekomo już ludzi, którzy zostali wcześniej wymienieni. Po drugie, byłby to pierwszy przypadek, gdzie do Biełgorodu samolotem są ci jeńcy przetransportowywani. Więc nie trzyma się to w pewnym sensie, mówiąc nieładnie, kupy. Ale pytanie, co z tą ukraińską wersją dotyczącą transportu rakiet S-300? I tutaj jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ pamiętajmy, że ostatnio Ukraińcy swoimi bezzałogowcami potrafili razić cele nawet w obwodzie leningradzkim, tak? Pod Petersburgiem. A to oznacza, że systemy S-300 być może są transportowane z Biełgorodu w różne miejsca. To jest jedna z teorii, która się pojawia. Kolejna sprawa to Pamiętajmy, że transport jeńców do Biełgorodu nie miałby kompletnie sensu. Ponadto trzeba zaznaczyć, że samo miasto Biełgorod, jak Państwo widzą na mapie, jest położone bardzo blisko, bardzo blisko granicy, więc to, co jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, to głównie transporty właśnie broni, która nad granicą jest potrzebna lub z nadgranicy ma być w innym celu wywieziona. Samolot został zestrzelony przy starcie i też trzeba pamiętać, że tego rodzaju akcje są poprzedzone na pewno wywiadem wojskowym, więc gdyby był to transport z jeńcami, to jest duże prawdopodobieństwo, że wywiad Ukrainy by po prostu o tym wiedział i taki transport byłby nawet, można powiedzieć, szczególnie chroniony. Ponadto, no wiadomo, jak przy rosyjskiej propagandzie trzeba to tego włosa przysłowiowego dzielić na czworo. Natomiast pamiętajmy, szanowni państwo, że jeszcze o tej sprawie niewiele wiemy. Równie dobrze Ił-76 mógł lecieć, jak to się mówi, na pusto i zostać zestrzelony. Chociaż faktycznie zdjęcia i materiały filmowe, które mamy z tej katastrofy, z tego zestrzelenia, wskazują, że no nie był to oczywiście wypadek. Komisje badań lotniczych pewnie tym wypadkiem się zajmą w Rosji, no ale ostatnio ta katastrofa samolotu z Prigożynem, teraz ta katastrofa, no i wcześniej polskie doświadczenia, wiadomo jakie są, więc tutaj nie spodziewajmy się niczego innego niż rosyjskiej propagandy. Biełgorod jest bardzo ważny, dlatego że leży blisko Charkowa, ale jest też sukcesywnie ostrzeliwany przez stronę ukraińską i można powiedzieć, że w pewnym sensie Rosjanie ryzykują, korzystając z tego lotniska, dlatego że samo miasto jest ostrzeliwane, no ale takie są procedury w wojsku, że bardzo często piloci lądują, można powiedzieć, w strefie walk. Co do frontu ukraińskiego, kolejna sprawa, o której chciałem Państwu też powiedzieć, to sytuacja Awdijiwki, gdzie niestety na południu Rosjanie się przebijają, ale na szczęście, jak Państwo widzą tutaj na obrazku, na mapie, nie udało się Rosjanom cały czas zamknąć kleszczy okrążenia miasta Awdijiwka. To jest bardzo ważne, dlatego że pod Awdijiwką rozgrywają się ważne bitwy, chociażby potyczki takie jak M2A2 Bradley versus T-90M, które omawialiśmy w przeglądzie tygodnia, do którego zapraszam. To właśnie te wszystkie potyczki, boje spotkaniowe dzieją się pod Awdijiwką. Awdijiwka jest głównym celem Rosjan, wydaje się, że obecnie najważniejszym celem Rosjan, dlatego że jest najbliżej po prostu otoczenia, czyli najbliżej jakiejś faktycznej zdobyczy terytorialnej. W dniach 15-17 marca odbędą się wybory w Rosji, chociaż trudno to nazwać wyborami, może bardziej plebiscyt. Zwycięzca jest raczej pewny w tym wypadku, jest to Władimir Putin, czyli bazując na propagandzie, na pewnej frekwencji i niestety także na popularności, co trzeba odnotować. No w pewnym sensie też są Rosjanie, którzy na niego głosują, to tego nie możemy też wykluczyć. Gdzie mamy sytuację, w której Na pewno przed tym plebiscytem wyborczym Putin będzie chciał jakiejś zdobyczy terytorialnej, jakiegoś sukcesu na froncie, żeby tak zwanych Z-patriotów, czyli ten swój elektorat, który w pewnym sensie zawiódł się klęskami na Ukrainie, w jakiś sposób ugłaskać, więc w tym sensie Awdijiwka jest bardzo ważna. Awdijiwka, jeżeli chodzi o operację militarną, przypomina operację bachmucką, gdzie Rosjanie z marszu nie zdobyli Bachmutu, frontalnymi uderzeniami nie zdobyli Bachmutu, więc postanowili go okrążyć i główna walka była o południowe i północne osie natarcia względem miasta Bachmut, tak samo względem Awdijiwki. Ponadto Awdijiwka tak samo, tkanka miejska jest tak samo anihilowana i niszczona. Przed plebiscytem wyborczym w Rosji to, co jest także tutaj warte odnotowania, co może być także niebezpieczne, kolejna sytuacja, czyli widzimy tutaj rzeka Dniepr ustanowiła, można powiedzieć, linię frontu, jest linią frontu i Ukraińcy cały czas trzymają swoje przyczółki na drugim brzegu rzeki. I tutaj też może być operacja rosyjska, żeby te przyczółki zdławić, więc moje prognozy są takie, że najłatwiej w tym wypadku Kremlowi rozkazać albo zdławić te przyczółki, albo zgnieść obronę Awdijiwki, albo jedno i drugie. Natomiast z analiz, i to także pisałem w swoich artykułach na łamach Defence24, z analiz operacyjnych wynika, że Rosjanie co prawda mają rezerwy ludzkie, żeby rotować swoje jednostki na linii frontu, dlatego bardzo ciężko będzie przełamać linię frontu i ich wypchnąć. Także przypomnijmy o zamkniętym oknie pogodowym, gdzie mamy w okopach i błoto, i śnieg, gdzie, szanowni państwo, Rosjanie co prawda mają rezerwy większe niż Ukraina i z tych rezerw korzystają, ale po to, żeby rotować liniowe jednostki. Nie mają odwodów zgromadzonych, które są w stanie dokonać przełamania z kolei w ukraińskiej linii frontu, szanowni państwo. I teraz przechodząc do kolejnego miejsca, kolejnego teatru działań, jesteśmy w strefie Gazy, południe Izraela, kontynuacja operacji izraelskiej, żeby zdławić Hamas. Ta operacja zmieniła trochę swoją intensywność, mniej żołnierzy wojsk lądowych jest zaangażowanych, ale to nie oznacza, że walki przerwano. Więc tutaj Państwo, szanowni, widzą, jak wygląda teren kontrolowany przez wojska izraelskie. Obecne starcia najintensywniejsze mają miejsce na południu. Przypomnijmy, że 7 października Hamas przeprowadził ofensywę, tak zwaną powódź Al-Aqsa, zaatakował cele poza granicami strefy Gazy. Po pewnej pauzie operacyjnej Izrael przeprowadził operację Żelazne Miecze, wkroczył głównie od północy i od wschodu, czy w zasadzie od północnego wschodu, podzielił strefę Gazy na dwie strefy, północną i południową. W pierwszej fazie walk lądowych oczywiście była to strefa północna i samo miasto Gaza, natomiast obecnie największa intensywność jest na południu. Ale mniejsza, można powiedzieć, mniejsze zaangażowanie w walkach lądowych wcale nie oznacza mniejszych strat. Szanowni Państwo, 24 izraelskich żołnierzy zginęło w poniedziałek w czasie walk z palestyńską organizacją Hamas w strefie Gazy. 21 z nich zginęło w eksplozji dwóch budynków. Jak do tego doszło?
Tutaj rzecznik Sił Obronnych Izraela twierdzi, że przygotowywali oni ładunki wybuchowe do wysadzenia w powietrze tych dwupiętrowych budynków. Nieopodal była broń pancerna, na którą polowali bojownicy islamiści Hamasu, którzy po prostu nie tylko zaatakowali czołg, ale także zdetonowali wcześniej te ładunki, którego używali saperzy i dlatego doszło do tej niefortunnej eksplozji, w której oni zginęli. Prawdopodobnie z wykorzystaniem tuneli przedarli się islamiści z Hamasu, żeby to zrobić. Jeżeli chodzi o dane, Times of Israel podaje, że od początku tego rozdziału wojny izraelsko-palestyńskiej czy izraelsko-arabskiej poległo 556 żołnierzy. I to jest ten bilans, jeżeli chodzi o straty żołnierzy zaangażowanych w operację militarną. Natomiast, szanowni państwo, tych frontów jest wiele. Jest także front na północy, bez przełomu, na szczęście, bo mógł być gorętszym frontem oczywiście, trwają walki pozycyjne, czyli na granicy libańsko-izraelskiej. A przenosimy się na kolejny teatr działań, o którym także wspominaliśmy, czyli, szanowni państwo, Jemen. Jak państwo widzą na tej mapie, mamy Jemen zaznaczony dwoma kolorami. Na kolor czerwony to zakres terytorialny tak zwanych bojowników Huti, ale ich należałoby raczej nazwać klanem Huti, dlatego że wynika to z pewnych koneksji rodzinnych, ale także ideologicznych, religijnych. I bojownicy Huti są regularnie atakowani przez koalicję zachodnią, głównie amerykańsko-brytyjską, jeżeli chodzi o siły lotnicze, z uwagi na to, że są to po prostu odpowiedzi na ich ataki na fracht transportowy przepływający przez Zatokę Adeńską, płynący do kanału Sueskiego przez Morze Czerwone. Już obecnie te ataki spowodowały wzrost frachtu międzynarodowego, jeżeli chodzi o transport morski. Z bardzo ważnych informacji 12% ropy, 8% skroplonego gazu ziemnego przepływa przez kanał Sueski, łączący Morze Czerwone z Morzem Śródziemnym, więc ta droga, sami Państwo słyszą, jest bardzo istotna dla handlu. W ostatnich dniach do szeregu ataków na terytorium kontrolowane przez Hutich dochodziło. Ale to nie jest jedyny teatr działań z tych wymienionych, które z Państwem chciałbym omówić. Przechodzimy także do kolejnego. Jak Państwo widzą, omówimy teraz Nigerię. Zapomniane ludobójstwo, szanowni Państwo. To jest materiał, do którego jako dziennikarz zajmujący się wojnami, konfliktami zbrojnymi od wielu, wielu lat. Też przyglądam się też o sytuacji w Afryce generalnie pisałem, oczywiście ugrupowanie terrorystyczne Boko Haram, ugrupowanie islamistyczne, rozmawialiśmy o Hamasie, rozmawialiśmy o Hezbollahu, ale trzeba także pamiętać, że w Afryce również atakują organizacje islamistyczne, ale nie tylko w charakterze takim terrorystycznym, tak zwane państwo islamskie czy Boko Haram, ale także jako walka etniczna. W tej chwili tutaj poproszę realizatora, żeby wyświetliła się Państwu mapa podziału religijnego, szanowni Państwo, podziału religijnego w kraju. I dokładnie tak widzimy, że te stany, które są stanami w Nigerii chrześcijańskimi, zwłaszcza można powiedzieć sam środek, w samym sercu Nigerii, są to stany, które graniczą ze stanami muzułmańskimi, gdzie właśnie dochodzi do walk plemiennych o dużej intensywności, a w zasadzie czystek, można powiedzieć etnicznych i czystek religijnych, zbrodni ludobójstwa, dlatego że, szanowni Państwo, tutaj zapisałem sobie informację, komunikat, jak niebezpieczna jest to sytuacja. Czytamy, jeden z komentatorów w Nigerii. Rok 2023 zakończyliśmy w smutnym nastroju z powodu wielu cennych istnień, które straciliśmy, w tym m.in. ponad 400 osób w okresie od kwietnia do czerwca 2023 roku, a także ponad 160 osób w niedawnym ludobójstwie w okresie Bożego Narodzenia. O co chodzi? Chodzi przede wszystkim o wojnę religijną, to po pierwsze. Po drugie, kwestie etniczne, czyli jak Państwo widzą, po tych stanach zamieszkują je różne plemiona. I kwestia trzecia, oczywiście charakter walki także o ziemię, o dostęp do wody, o dostęp do pól, gdzie można wypasać bydło. I w tym momencie dochodzi do no jednak bardzo mocnych zbrodni, tak jak nas niestety konflikty afrykańskie do tego przyzwyczaiły. Nigeria to ponad 230 milionów obywateli, z czego większość, 53% stanowią muzułmani, 46% chrześcijanie. Nie jestem w stanie Państwu puścić materiału wideo z tego, jakie zbrodnie dokonują się w Nigerii, ponieważ ten film zostałby od razu zdjęty z YouTube'a, więc puszczamy materiały, które no, tego rodzaju zbrodni nie pokazują, ale szanowni Państwo, przygotowując się do dzisiejszego spotkania, też te materiały przejrzałem i są one wstrząsające, ponieważ te bojówki islamistyczne są oczywiście uzbrojone głównie jak lekka piechota, karabiny maszynowe, granatniki RPG, tak zwane technikale, czyli przerobione cywilne samochody doposażone jakimiś karabinami maszynowymi, ale trzeba pamiętać, że to są te jednostki, można powiedzieć, liniowe, dobrze wyposażone. Natomiast jest też masa tych formacji właśnie plemiennych, które są wyposażone po prostu w kałasznikowy i maczety i przy pomocy podpaleń czy odcinania kończyn, bicia pałkami ludzi, gwałtami, w ten sposób po prostu ludzi prześladują. To był raport z wojny, a w zasadzie raport z wojen. Dziękuję Państwu za uwagę.